Where exactly?
Where in the hood? In like Los Angeles hood?
Yeah, but come from where?
Oh, you know about Los Angeles?
Yeah.
Oh, West LA.
West LA.
Yeah, it's hard out there, bro.
I hear we're gonna make it.
Thank you. Thank you. I appreciate that, man. Thank you, bro. You're a real one, man. Thank you. Seriously, man. He's gonna take your shoe and he's gonna have it on that side. Thank you for the gifted, bro. I appreciate that, man. You guys are great, man. See you guys soon, all right?
Good luck!
Bye. Thank you so much. I appreciate that, bro.
To ja Rodeo Drive, bo dla mnie tu nie ma rzeczy, nie?
Dziadek jak młodzieżowo.
Designersko, k***a. To długie rękawy ma.
Mocne, ty.
Oj, chyba wiem. Chociaż.
Bierz ją. Nie, nie bierz większe, nie bierz większe.
Jest git, nie?
Jest git, no.
Widzowie, jesteśmy po pierwszych zakupach. Udajemy się teraz do Rodeo Drive, do drugiej miejscówki, czyli do przysłowiowego jubilera z GTA 5, gdzie wykonaliśmy wiele nieudanych napadów. Że zaraz tam będziemy i wam pokażemy, jak to wygląda. Co, idziemy?
Druga klasa biała.
W końcu ktoś nas normalnie potraktował należycie.